I ktoś dzwoni i płacze, po kłótni są, po kłótni, no świeża kłótnia, pięć minut temu była kłótnia i, i płacze ta kobieta. I zaczynamy się modlić, słuchajcie. I oczywiście przychodzi oskarżenie, bo powiedziałem coś mężowi i e, a nagle widzę Jezusa, który przychodzi, okazuje szacunek tej kobiecie, nie żartuję, takie miałem poznanie, okazuje i całuje ją w dłonie. To było mocne. Zaczęła płakać, została uwolniona z tego strapienia duchowego. I Pan Jezus mówi, idź pobłogosław swojego męża i go przytul. I ona tak teraz po tym wszystkim, ale to takie dziwne teraz, nie? Idź, zaprzyj się samego siebie, kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech mnie naśladuje. I ona poszła i to zrobiła. I zadzwoniła do mnie po pół godziny. I mówi, Krzysztof, żeśmy się wyprzytulali, wypłakali, przeprosili. Gniew